O, jest diabeł, patrzcie!
Jest
Uuu.
Jest i diabeł! Ej, nie mogę.
diabeł!
Udało się.
Boże, to wygląda jak Fazmofobia.
Tak, to jest
No, tylko że z robakami.
Ale jest dużo lepsze niż Fasmofobia z
fazmofobia.
Z Polakami?
robakami.
Też.
<laughs> Też?
<laughs>
Nie, bo tutaj są...
Dobra, chodź, wchodzimy do
A.
Jak tu i...
środka.
O, w mordę, patrzcie, jakich jest dużo w środku domu.
Co?
Ja pierdykam, co tu się dzieje?
Kurwa, żeby nas nie zaatakować. Odkurzaczem ja wciągam w pizdu wszystko.
Oczywiście.
Dobra! Miotaczem ognia!
Jo, pełna moc.
Ty, ale
Ognia!
W polskiej wersji językowej.
one się nie chcą wciągać odkurzaczem. A są jakieś martwe? O, są.
W polskiej wersji językowej przetłumaczyli bugsy na błędy.
A ty odkurzaczem wsysasz, o.
A, no tak, martwy błąd.
I tu
A,
Ognia!
mają.
odkurzacz jest pełny, muszę wywalić w pizdu. Poczekaj.
Ej!
Pusty.
Dlatego miotacz
Był rój roztoczy.
Ale mamy szefa. To chyba jest
Może to był
roztoczy się zemścił.
transgenderowy szef, bo jest napisane szef, a to kobieta.
No.
To szefowa powinno być.
Uuu. Szefita.
Jak na przyszłość, jakby ktoś zwał kiedyś was, kiedyś miał robaki, to polecam zacząć od kurwa sprzątnięcia gówna ze ścian.
Poczekaj, postawię... O kurde. Chyba zostałem w
Może pomóc.
Mamy kosz na
domu.
O.
śmieci w wanie.
Ja wyrzucam tu rzeczy, proszę bardzo.
Mamy miotacz.
Tu są z worka, zbieram robale.
Kosz.
O, wyjebałem kosz właśnie. Także jakby
O.
Dobra.
ktoś chciał worek tam wsadzić, to może, bo jest pełny robali. Bo Polaki się mnożą, pal je
A, ja od razu jest!
Mamy śmietniki.
szybciej.
Szybko! O ty, myję ściany z gówna.
Coś tu się świeci.
I atakują mnie robaki! Wsparcie potrzebne!
O, gdzie?
Dobra, ja tu położę.
Jak myję ściany, to mnie obchodzą mnie.
Ej, co za drzwi są?
Co to za rodzaj robaków? Tylko wtedy odkryjesz ich słabość,
Magiczne drzwi jakieś.
To są karaluchy, one nienawidzą
dobrodzieju.
<laughs> O kurde.
ognia. I jak się myje ściany wodą też, podobno.
Uważaj, te karaluchy
Ściany wodą to.
Myję, myję, no.
polskie nie lubią ognia, ale uwielbiają socjal. Także nie rzucaj 500 zł na podłogę, bo może być problem.
<laughs> To nigdy nie opuszczą tego domu. <laughs>
Zaczną się dopiero mnożyć, kurwa!
<laughs>
Dobra, ja też idę ten.
<laughs> A może sprayem na owady po prostu trzeba ich...
Tak trzeba żyć, ja tu.
Nie, miotaczem ognia to jest jedyny sposób rozwiązywania problemów.
Te ściany cały czas brudne.
A nie, to się samo napełnia.
O kurwa, ten spray na owady działa jak gaz. Ale to dziwne, bo nazywa się spray gun, a nie po niemiecku.
No jest git.
A, dobra.
Ale od razu padają te muchy i karaluchy.
O, git.
Padają?
Lepsze niż ten, miotacz ognia, dużo.
To dobrze, że padają. Nie układam, o.
A można kolegę zagazować na przykład? Bo ja
<laughs> Nie wiem.
No na pewno.
nie lubię gry.
Chodź, to jest taki mały
Miotacze można spalić.
Tak się nie da.
pokój. Ja do niego wejdę, a ty wpuść tutaj dużo gazu.
Dobra, przez dziurkę od klucza.
O.
Idź pod prysznic, idź pod prysznic, tam spróbujemy.
<laughs>
<laughs>
Typu...
Może tam jest mutant, tylko jak to
No.
Oj, taki kurwa z bossem walczyć będziemy musieli,
otworzyć?
No tak, no ta
no.
No.
gra ma elementy właśnie Dark Soulsowe, z tego co słyszałem. <laughs> Ciężko.
To Kiszak pewnie oceni na 10 na 10.
No.
<laughs>
Są gaci role, jest git.
<laughs>
Żera się zamiast pracować,
Ale
Ej, można, normalnie
fajnie.
co to kurwa za dźwięk?
można wciągać. To ja!
Co za dźwięk?
Martwe robaki wciągam, no spokojnie.
No przecież ja już dwa worki wyjebałem robaków tutaj.
Kurde, ale ich dużo.
No nie, to jest
Nie trzeba od razu, mi się wydaje. Ja
Prawda?
bo to jest prawdziwy
pierdolę, jaki wielki!
Te robaki.
Ej, to jest taki dźwięk, ej, ich się nie da ten wytępić,
poskurwiela. Chodź, skurwiel.
Co?
skurwysyny się tak mrożą.
No cały czas się, kurde, spawnują.
Dobra, zostawię go w salonie.
Może trzeba rzeczywiście posprzątać najpierw, bo inaczej to gówno zrobimy z tymi robalami.
Działaj.
Ej, myślicie, że nazwanie odcinka tępimy karaluchy
Ej, a zobaczę, ale trzeba je wyprać?
Wywali.
gazem?
Kto powrzucał, kurwa, worki na śmieci do basenu, przyznać się.
Kurde. Nikt, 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 nikt.
Nie, ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobił.
Dobra, siedlisko.
Ej, dobra!
Ej, siedlisko znalazłem! W szafie jest!
O, tu jest siedlisko, no. Dawaj, wal tu czymś, jakimś chemią najlepiej.
Tylko skąd my weźmiemy chemię?
Gazem, gazem, gazem w siedlisko karaluchów.
Ta, szybko, dawaj tutaj, bo siedlisko
Dobra, wchodzę!
Zamknij no.
znaleźliśmy.
Bez kozery, zapraszam! O kurwa!
Jak to otworzyłeś?
Boże!
O, boss tu jest!
Co tu się dzieje? O kurwa, bydlak!
<laughs> Jezus!
Walę go ogniem.
Światło UV i gaz zamrażający! To jest wdowa Venom!
Pokaż. O kurwa,
Ajajaj, wdowa
Dobra, a weź tam przeczytaj
co to?
Venom!
więcej o nim.
Wali ją na solo złoma, wpuść mnie tam!
<laughs>
Ej.
A, nasrała na mnie!
Do ataku!
Telefon zabiła mnie!
Ja cię...
Do ataku!
Co to?
My musimy się naradzić.
<laughs> Jestem tu, jestem.
Nie ma czasu na zgromadzenie.
<laughs> Musimy się
Co jest grane?
Jedynym wyjściem jest
naradzić.
Co jest?
miotacz ognia i gaz!
Nie, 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 nie.
To jest jedyne wyjście!
Nie, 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 ja wam poczytam, ja wam poczytam.
Posuń się, bo cię spalę!
Cicho!
Przeczytaj.
No tak, generalnie.
<laughs>
Wdowa Venom. Poziom zagrożenia bardzo duży.
No.
Zmutowany genetycznie pająk Venom Widow. Jest skryty, szybki. No nie, co wy robicie?
<laughs>
No, proszę mnie nie zabijać, ja tutaj
Stoi na tej wielce.
Do ataku!
czytałem wam instrukcję.
Ja tam
<laughs>
<laughs> O nie.
pierdolenie! Płoń, płoń!
Jaki on jest wielki. Nie da się tym.
A gdzie jest zamrażające?
Nie żyję!
Tak, dobrze zrobić, zamrażałeś go!
Jest, zgazowany.
Dobrze. Wielkie zwycięstwo.
Ej, szybko poszło.
Boże, ile Polaków na tym.
Siedlisko zniszczone.
Czułem.
Dobra, łapać teraz za mopy i sprzątamy, panowie, bo inaczej to
Siedna Całe
Ej.
gówno.
Strasznie dużo jest do sprzątnięcia.
szczęście.
Taki dźwięk wydają, taki nóżek małych.
Dźwięk małych nóżek?
Da.
No, z tego co wiem, to jest
Znowu?
O, bo...
ulubiony dźwięk Stewarta.
<laughs> Boże, Boże!
<laughs>
Boniu, Boniu, Boniu.
To pytanie.
I tu wszędzie cały czas łażą robale, my tu palimy wszystko, a one
No bo
Mega pełno.
tu wchodzą jak u siebie.
wylęgarnie mają, dlatego, wiesz?
No trzeba ich Mi się wydaje, że trzeba najpierw sprzątnąć, bo one się też z brudu robią, nie?
Tak, są te siedliska ciągle.
No właśnie myję, chodzę, myję.
Tak, tak.
Nie no, panie, jak żeś tak skończył? Już widzę, że gówno tam się lepi.
Jak się używa tej pompy teraz?
No jak, jestem na dachu właśnie i ten, zmywam.
Jak się używa pompy, chłopaki?
No ale tutaj, zobacz, musisz tu z boczku, tutaj skaczesz, parkour.
Ale ja jeszcze nie skończyłem, kolego. Tutaj jest jeszcze boczek.
Pyk.
Pompy jak się używa? O, tutaj.
Konewka, a ja podleję rośliny. Wszyscy wiedzą, że w domu bardzo ważne jest, żeby rośliny miały z czym co pić.
Dobrze, ten...
O.
Zdrowe rośliny, mniej robaków, tak słyszałem.
Dokładnie.
I roślina podlana.
Mu zabrałem, taki zwykły kosz stał. Ale
Ale
Diabeł?
brudne ubrania tu nie wchodzą.
głupota, kurwa, te ubrania musisz wyczyścić szczotką i one są wtedy czyste.
Myk śmieciami.
Czyste ubrania brudne wszystkie, po prostu chodzisz i...
A widzisz, czyli z
Miotą?
Tak.
Z miotką czyścisz ubrania?
miotką trzeba te żygi zamieść.
Tak.
Boże.
Ta, zamieść trzeba z miotką.
Zawsze tak robię.
Ej, ty, Bloody, czy ty u ciebie w domu też tak sprzątasz, żeby wszystko z pokoju wypierdalasz pod drzwi
Ja garażem się zajmuję.
Ta.
po prostu pełne worki?
My mamy garaż?
<laughs> Pytanie Bloody tak zrobił.
<laughs> To jeszcze parę robaków zostało.
Coś mnie, kurde, użyj C9 kat, aby zlokalizować gniazda i zniszczyć je wszystkie.
No.
25 gniazd gdzieś tu jest.
A, bo tu jest nasrane na tym.
A jest pełno, takie malutkie one są, takie małe, szare.
O.
Ta, to są mikrogniazdka tak zwane.
Tak.
Mikro to może być penis. To są zwykłe gniazda.
Jak mój. Daj spokój.
Jak ten kod działa?
<laughs>
On UB pokazuje, gdzie to jest? Gdzie mam iść?
Tak, on ci pokazuje, no, gdzie się kryje gniazdo.
Jest kurwiel? No, on jest mega ten, inteligentnym kotem ogólnie.
Właśnie średnio. Tak tą głową macha.
Po głowie mi chodzi robak.
Fuj, ka.
Ej, no cały czas co wyczyszczę ten garaż, to się kolejne pojawiają. Nie wyczymię zaraz. Nie wyczymię.
<laughs>
Gdzie jest ten miotacz ognia? Szybko.
Działaj, kocie. Nie wiem, mam mu palca w dupę wsadzić, żeby zaczął wąchać?
A wsadź.
No dobra.
Nowe robaki pojawiają już chyba z trzeci raz tutaj.
Jest!
A.
To tu jest, kurwa, i czemu nie nawąchałeś? Ty, no zepsuty jest ten kot. Działaj, kocie. Bo jak
Tu jeszcze plaga, tu jeszcze plaga, pal te
Działaj, kocie.
skończysz, kurwa,
robaki, szybko!
Palę je, palę, patrz.
jak w postalu skończysz zaraz. Nie ma na dachu.
Ej, bez kitu.
No tutaj boki sprawdziłem.
Ale ten... Nie działa ten sniffer. Zepsuty jest.
Nic nie widzę na dachu.
Mam siedlisko normalnie, on tego nawet nie znajduje, tylko głową se macha i ma wyjebane.
Gdzieś muszą być ukryte gniazda. O.
Bo pewnie po imieniu go się do niego nie zwracasz, to pewnie ma wyrąbane, no.
Debilu jebany.
Przed garażem? Gdzie przed garażem, widzowie?
<laughs>
Zobacz, bo się zepsuł, kurwa. A może mu kanał muszę zrobić.
Poczekaj, nakarmiłeś go? O, daj
Dobra,
Tu jest jakiś
mu
robię kanał.
duży robal.
jedzenie.
Kot jest pełny. Weź go
Gdzie?
Tu, tu, tu.
próżnij, bladi.
Przed garażem jest taki wielki, patrz, zdechły.
Nie, nie używam, kurwa, tego kota.
Szukam tych gniazd.
Trudno.
Ale tutaj jak tab wciśniecie, to jest niby, że jest 25 gniazd, a my tylko dwa zrobiliśmy.
No ja widzę 3, gdzie są, ale nie kot tego nie znajduje.
Tak. A gdzie je widzisz?
Ale to wyczyść te gniazda, jak znalazłeś w sumie.
No już, właśnie zniszczyłem.
Rozwal je po prostu.
Zniszczyłem właśnie.
O, i git.
Ile pokazało? I 7. O, widzisz, 4 były.
A że to są
O, no i cacy.
A, miotła ręczna jest...
gniazda? Jakie to?
Takie kółeczka małe.
Jak wyczyścić? Jak wyczyścić? Mam
Dobra,
Błysk.
4.
gdzie jest skurwiel?
Na górze jest.
No,
Ja
Gdzieś się
na górze chyba
nie umiem go
popierdziela
siedzi.
używać.
znowu.
Weź, spróbuj tego skurwiela jakoś zbałamucić.
<laughs> No.
Tu siedzi.
Do roboty.
Wąchaj, ja będę polił, idę za tobą.
Skurwiel, musisz obwąchać ten garaż. Tu na pewno jest jakieś, coś się dzieje.
O, tu worki.
Ale on jest chujowy, w sensie on nie wąchał nawet jak mu pokazywałem gniazdo.
A, może on tylko bossa wyczuwa, bo w sumie bossa nam pokazał, nie?
No ale niby masz napisane pod
No.
Ale poza tym to nic.
tabem. Użyj C9 kat, aby zlokalizować gniazdo i zniszczyć je wszystkie.
No i naprawdę coraz lepiej wygląda ten dom. Guys, idzie nam dobrze.
No ale robale cały czas wychodzą.
No. No dobra, ale jak
Tak, to prawda.
No ale co, nie można mieć wszystkiego.
usprzątniesz...
Pokaż.
Ty, znalazł jakieś gówno, skurwiel.
Tak?
Gdzie jesteś?
Jednak?
Kozak.
No i widzicie?
Jakaś kupa wyskoczyła.
No i widzicie, a wy się tak czepialiście.
No jest, tu, wyniuchany, o to chodzi. Tu masz 3 pa i kurwa pyk. Ale czyli ono się nagle pokazało, tak?
Ło, ile tu jest zdechłych.
Wcześniej tego nie było.
No, tego na pewno nie było, bo ja tutaj, kurde, od godziny siedzę.
A, czyli on tak działa, że on musi.
Chyba go w rękach trzymasz i...
I se klikasz po prostu i się pokazuje z dupy.
Ta. I skanujesz kotem normalnie.
No, dobra. Dobra, to idź skanować. Ja lecę za tobą.
Dobra, skanuj kotem tutaj.
No idź niuchaj, kurwa, kotem.
Dobra, ubrania poteguję.
A gdzie jest dobrodziej? A tutaj, dobrze.
No chodzę i miętoszę
Siemanko.
Pomyliło mi się, bo tak samo wyglądacie.
kota. O, jest, tu!
<laughs> Rzeczywiście.
Jeb. Ty, dobra, to tam z tyłu jeszcze było jedno.
Pod komodą, no.
Patrz, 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 tutaj. Kurwa, pis.
Cyk, cyk, cyk.
Ile? Jeszcze 4.
No i to szybko poszło. Kurde, jak sczailiśmy, o co chodzi z mechaniką, to
No.
Skanuję...
uuu.
O, tu jest, tu gdzieś jest!
Kogoś idę skanowanie kotem.
Tu coś pykło. Tu, ale gdzie?
Pokaż.
Ale nie widzę.
A gdzie ty jesteś?
O.
W tym pokoju, gdzie była tarantula.
A pokaż tego kota.
Witam, witam.
O, widzisz.
O, tutaj w szufladzie!
W szufladzie jest!
No jelo,
No jaja
A pokaż
załatwiony go.
normalnie, tutaj.
tego kota. Pokaż tego kota na chwilę.
Ale on
Trzymaj, trzymaj
Ja.
ci nic nie pokazuje, bo to jest ta pika tylko po prostu.
skurwiela. On chodzisz i lewym spamisz.
Dobrze.
Tak skanujesz po prostu i...
Ostatnie gniazdo jedno zostało, musisz je wyniuchać.
<laughs>
Lewym spamisz, to skanujesz, tak jakbyś miał skaner z kota.
A użyj. Wykrywa ukryte gniazda owadów. Nie mogę, bo mnie zamroziliście.
<laughs> No niestety, no nie może mieć
No.
Takie są
<laughs>
wszystkiego. <laughs>
zasady.
O bogowie. Dobra, daj, bo ja skanuję ten.
No i to wszystkie? 25 na 20... Nie, 24.
No już, nic nie robię.
O, jest.
Ej, a to jakieś piknięcie słychać, jak to działa?
Nie, on takie gwiazdki z dupy mu wypadają i to znaczy, że coś znalazł. Takie jest takie pyk. Takie bardzo delikatne. To nie jest takie tak, że... Skurwiel, nie ma czasu na jedzenie.
Dobra, myję gary.
Przestań się obżerać.
Już umiem myć gary.
Nie.
Ja pierdzielę.
Ostatnie jajko.
No, do roboty, plaga.
Ale mamy już 75% zrobione, więc może wyjebane i tylko to trochę zrobimy.
Zabierz tego kota z kuchni. Do końca.
Nie, musimy ten, wymyć naczynia. Plaga, przypomina ci się pewnie praca w tym.
Ej, kurwa, po głowie mi chodzi. Won ode mnie!
W naszej kebabowej restauracji, gdzie się opierdzielałeś, no.
<laughs>
To ci się...
Dawaj ktoś ze sprzętem spalić to
A to jest ostatnie
Kurka.
gniazdo.
gniazdo? To jest ostatnie gniazdo?
Gdzie jesteś?
Myję gary, nie mogę iść teraz.
Tak, ostatnie, ostatnie.
Mam gary
Gdzie?
Tu jest, tu jest.
do zmycia, no.
A gdzie pokazuje, ile gniazd
A gdzie pokazuje, ile gniazd nam
O
zostało?
O
zostało?
O
Boże, przestań.
Boże, Boże, nie mów w grze!
kurwa, co tu się wydarzyło?
O, nie mów w grze.
Halo?
Ej, dobra, czyli to back sprayem trzeba zrobić,
Go.
Mówię cały czas w grze?
poczekaj.
Się wydarł nagle.
Zamrażarką chyba. A nie, dobra, tym, no.
O.
Ej, a gdzie wiadomości?
29 śmieci, zadbaj o zadowolenie kwiatków.
Dobra.
Ktoś zaniedbał kwiatki.
Co
Bloody, czy ty miałeś
Ja już...
za nie
zadbać o
O.
kwiat?
kwiatki?
Robale jeszcze chodzą, guys.
Blady podlał jednego kwiatka tylko, ja podrałem resztę.
Ja jednego podlałem, no bo ile można podlewać, co nie? W tej grze, w tą grę.
Ej, łazi po mnie!
Gościu.
Zjeżdżaj! Łazi po
Miotaczem
No to jak?
mnie!
ognia w rejse psiknij.
Speedruny będą.
Ja...
Ej, siedlisko znalazłem, chłopaki! Siedlisko się pojawiło.
Jakie siedlisko? Gdzie?
Szybko, dawajcie te chemię, dawajcie.
Jakim cudem?
Do salonu, tu, dobrodzi, patrz.
Ło!
Siedlisko. Ale to trzeba ten, psikacz.
Odporny na ogień!
Psikacz trzeba, nie ogień.
Jak ty znalazłeś
Gdzie to jest?
O, jest, jest, jest,
siedlisk?
Odsuńcie
Przecież to
dawaj, Bladi
się!
już nie było siedlisk niby.
tutaj, siedlisko. Ale
No, ale
No właśnie.
pojawiło się, widzisz?
widocznie jakieś... Może jakieś nowe się pojawiło.
Kurczę.
Ale trzeba się spieszyć chyba, bo to mamy tik-tak jakiś.
No. Umrzemy.
Ta, bo zaraz właściciel wraca i generalnie jest bardzo rozluźniony, że jeszcze nie jest posprzątane.
<laughs> I generalnie nie wie, że tu jesteśmy. <laughs> Tak jak ja ostatnio był artykuł, że w Cardiff złapali jakąś kobietę, która się włamywała chyba do 10 domów się włamywała się do domów, myła naczynia, robiła pranie, karmiła
Ej. No.
What the fuck?
zwierzęta i wychodziła z domu.
Ej, spoko włamywaczka, ja bym nawet drzwi nie zamykał.
Taki Zorro trochę XXI wieku.
<laughs> Ją
Ale akcja.
A jaka miała... Ja...
złapali i właśnie ją złapali i mówiła, że chciała, żeby trochę lepiej ludziom było, więc się włamywała im do domu i im
<laughs> Jaki mod.
Ja pierdolę.
ogarniała chałupy.
Ale dobry człowiek, no.
I jeszcze pewnie została
I bez kitu, nic
Nie.
skazana za to.
nie ukradła kompletnie, nie? Ale i tak ją
Jeszcze dostała pewnie...
Ja.
skazali, bo że stres, że w ogóle, że jak obcy ci wchodzi do domu, to podobno tam jakiś problem.
tak.
Ja nie wiem, ja to kurde dajcie namiary na nią, to niech przychodzi co tydzień.
Był. Normalnie.
U nas w Polsce to się nazywa matka.
O kurde.
<laughs>
Co?
Wkradać się do pokoju i nagle masz czysto. Pojebane.
O Boniu, tu trzeba ciuchy powkładać do odpowiednich szaf, żeby to było zrobione.
No tak, co ty sobie myślisz, Plaga?
Jeju!
Do roboty!
No jak w prawdziwości, no masakra to jest, nie?
No.
Masakra, chodzę i sprzątam.
Ej, chyba się nie pojawiają te skurczybyki.
Chyba nie.
No chyba nie, ale trzeba je...
Jezu, tu ostatnie.
Ale jest jeszcze dużo ich tutaj, na górze to od cholery.
Chodzą jakieś pojedyncze.
Tak, ja na razie dół robię. Jeszcze garaż tutaj robię do końca.
O, bo tu jest tyle rzeczy do zmycia i one są w ogóle w pokojach na górze, są rzeczy do zmycia, trzeba je znieść na dół i <laughs> umyć. Ja normalnie
Chuj to niewidzialny
<laughs>
masakra.
Boże.
Plaga, do roboty, powiedziałem.
cipcika.
A najgorzej, że możesz tylko jeden kubek.
Plaga, nie zwalniaj, bardzo dobrze ci idzie.
Ta, plaga.
<laughs>
Jeden kubek naraz możesz nosić, nie?
A nie masz jakiegoś
Myślał, BHP.
Normalnie.
opakowania na TT, żeby sobie wrzucać?
O, tacka powinna być, nie?
Panie, tych roślin jest przerąbane, jeszcze 4 gdzieś.
Przerąbane. I to.
Bo udało mi się. Garaż jest chyba wolny od robali. Boże, Boże, Boże.
O nie, w sypialni są robale jeszcze.
A widzieliście gdzieś jakieś te do podlania? Kwiateczki?
Do podlania kwiateczki?
A nie, nie, nie rozglądałem się.
Nie, nie widziałem nawet.
Jeszcze 4.
Całkiem wyleciał mi z głowy.
W sensie to będzie taka zwykła doniczka i tam się podlewa i kwiatek sobie rośnie.
W celu kończony, rozwieszenie ubrań. Wszystkie już mamy. Ale akcja.
Dobrze, Plaga, bardzo dobrze.
A, musimy wiatraki odpalić, no, bo to jest, żeby wentylacja działała.
O. Ała, kurde.
Ej, odpalcie te wiatraki wentylacyjne.
Weź odpal, Blady, i przydasz się, dawaj, odpal.
No, już zajmuję się tą robocizną.
I tu jest mała roślina taka w kuchni, taka malutka na wyspie. Gdzie się diabeł?
Idę, nie, idę.
Ta malutka, że tam nic nie rośnie nawet, to jest samo.
Właśnie to o to chodzi, bo podlewasz i zaczyna rosnąć.
Same są.
Już masz, proszę bardzo.
O, no to tu jest, popatrz, to wyrosłeś to.
No, tak jak w prawdziwym życiu w sumie.
Jeszcze 3. A czy jest jakaś inna
Co mam tak? Posprzątaj
Odkurzanie
mapa, czy
bałagan w domu, wróć przedmiot na
znowu.
mamy tylko jeden domek do sprzątnięcia?
swoje miejsce. Zadowość zbieranie śmieci.
Widziałem kilka zadań, ale były zablokowane.
O, jest!
Nie wiem, czy przez demo, czy przez to, że jeszcze nie graliśmy.
Zaraz zobaczymy.
Może się później odblokują.
Może.
Jeszcze 2
Coś
Sprawdzimy to,
kwiatki.
ten, no ja tu bardzo dużo robaków spaliłem.
sprawdzimy.
Trzeba by odkurzaczem jeszcze śwignąć, bo jeszcze tu palę do końca na piętrze.
O, to git. Gdzie jest odkurzacz? A, w garażu są dwa odkurzacze. No i nice.
A tak, to ja na dwa odkurzacze odkurzałem, potwierdzam.
Dwie armaty, cyk, cyk.
Bardzo i...
No dobra, nie wiem, chyba się poddaję z tymi konewkoma. O, bo to jest przesada lekka.
Czemu?
Nie mogę znaleźć dwóch.
A na zewnątrz patrzyłeś? Są jeszcze w ogrodzie, nie?
Tak, obleciałem wszystko.
A, dobra.
To są już wszystkie zrobione.
O panie.
Ten martwy błąd to wygląda tak, jakby go do hot doga w żabce mógł pierdolić i by zjadł ze smakiem.
Walka była nierówna.
Prawda?
Taki duży.
Dobra.
Ogólnie to tak.
Na szczycie szafki i w korytarzu, na piętrze i na szczycie regału w kuchni, salonie chyba były.
Co? Dają ci koordynaty takie? No nieźle.
W sensie nie, no bo widz mówi, że widział, jak sobie chodziłem.
No to pewnie już przeszedł i spoileruje. Ta gra jest dostępna na Steamie, każdy w nią grał.
Pewnie już ta. Pewnie już pewnie poradniki jakieś przeczytał, co nie?
<laughs> Speedruny oglądał.
Dwa.
O, jest kwiatek, jest diabeł.
Gdzie?
Znalazłem kwiatka. Przy komputerze, sklep komputerowy, popatrz, tu taki mały doniczek jest obok monitora.
O ty dziadu, dobra, ostatni.
On jest idealny do podlewania.
Pewnie jakiś przyczajony kwiat.
<laughs> Dobra. Ukryty żul. Kurde,
Pojebane to jest, jak
Da.
kubki do umycia.
wchodzi chłop do łazienki z miotaczem ognia, to brzmi jak kiepski żart po prostu, kurwa.
<laughs> Muszę palić, muszę palić robaki.
Normalka. <laughs>
<laughs>
One ze ścian wychodzą, ze ścian! Musimy spalić ten dom. Szybko!
Są w ścianach.
Dobra, ej, zaczyna to wyglądać, moi drodzy.
Spocony siedzi.
No nic.
Idę robić co innego i się znajdzie coś przy okazji.
Dzięki za podlanie kwiatków, koniec bałaganu.
Dobra, jak? Po prostu je wypaliłeś wszystkie dobrodzie i te robale?
No.
Dobra, to ja szprejuję.
Odkurzaczem trzeba jeździć i je ten.
No, odkurzaczem chyba te ciała jeszcze, ale i tak one się jeszcze pojawiają, no ja tutaj nie wiem, z 20 minut biegam z tym.
I śmieci.
Dobra.
Ze śmieci się pojawiają. Musimy posprzątać, bo się wysiedlają na tabie.
A gdzie jest kosz?
To prawda.
Śmieci ukrywają się wszędzie.
Tu idę.
Naprawdę zabrzmiałeś troszeczkę jak jakiś oficer gestapo, nie?
<laughs>
O, jak tak to ubrałeś słowa, to rzeczywiście mógł tak zabrzmieć, no.
<laughs> Chowasz robaki pod podłogą,
<laughs>
Te śmieci ukrywają się wszędzie.
prawda? <laughs>
<laughs>
Boże, Boże.
Gdzie nie spojrzysz, tam jakieś śmieci.
Ja widzę w tej
Sprawdzałeś na
<laughs>
grze ogromny potencjał na skiny dla postaci, <laughs> jakby takie
dachu?
No.
długie czarne płaszcze.
Mundury jakieś takie, no. Emotki. Ja bym widział jakieś emotki, no.
<laughs>
Żeby ręką pokazywać, gdzie jest robak, nie? Tak.
Ej,
Tu jest, tu jest, do
Jeszcze taka emotka.
Plaga, a pozmywałeś wszystkie naczynka?
przodu idź. Tam jest robak!
Tam jest robak!
Gin, paskudny robaku!
Oj, oj.
Aaaa!
Nine, nine, nine. No nie, no łażą tutaj w tej łazience, dopiero co to wypalałem.
Kurde, słabo wypala.
Nowe widocznie przyszły.
Jak ze śmieciami stoimy? 144 na 150, 6 śmieci jeszcze.
Jest git.
Kolorowy wazon.
Gdzieś się ukrywają.
Czasami są takie małe karteczki i one w obieg trochę włażą. Ach, te paskudne robale.
145, 5 śmieci jeszcze.
Więc śmieciów.
O.
Sprawdzaj pod podłogą.
<laughs>
<laughs>
Kurde, one po budynku chodzą.
Też.
No, chodzą, chodzą. Nie wiem, popaliłem te śmieci, ale jakoś nie zalicza to do celu, bez sensu.
Nie, to są śmieci, co do kosza się wrzuca.
To już jest 98,5%, to zaraz będzie skończone. Może się wtedy, wiesz, zalicza wszystko.
Ta, mamy bardzo mało nam brakuje.
<clears throat> Może nie musisz zrobić tego
Zbieranie się
Bardzo.
idealnie.
więc
Już niebieskie
Oj,
Plaga.
są na miejscu.
normalnie w garażu jest od chujaków znowu. To nie działa.
O nie.
Jeden kwiatek gdzieś jeszcze został. Ja tu palę cały czas, ale chyba to nic nie daje <laughs> generalnie. Ja spędziłem chyba z godzinę tutaj paląc tylko te
No.
Nie, wydaje mi się, że to dobijasz
karaluchy.
Nie.
do 100%, więc trzeba zrobić cokolwiek i wtedy się automatycznie cała chata pewnie zrobi.
A może tak być w sumie. To rób tak dalej.
Możliwe. A może oczekuję, żebyśmy <laughs> zrobili wszystko i znaleźli wszystko.
Nie, gra jest na pewno dopracowana. Musimy znaleźć jak.
Giń, chowaku.
O, tu jest jeszcze.
Ale ten kwiatek faktycznie jakiś brany jest tu.
Cyk. No, jest, jest.
No.
Na półkach czasem są.
Zamroziłem dobrodzieja, jak używał tego, miotacza ognia i teraz pali całą chatę zamrożony.
<laughs> Idealnie.
A Boże, nine, nine, nine.
Idealnie.
<laughs>
<laughs>
Ale się wczuł, ale się wczuł, no. Gdzie te roślinka, no?
Ej, a może kwiat jakiś jest nie do końca podlany?
Tak, właśnie o to
O.
Może, może, może.
chodzi, że jednego mamy niepodlanego. Zgadłeś, Bladi.
Ale może jest nie do końca podlany, bo to na 100% podlewasz.
No ale to widać, bo on wtedy rośnie.
No ale nie, on rośnie po fragmentarycznie rośnie.
No ale może tak powolutku se rośnie, może mieć rację.
Może jakiś
Jak rośnie?
A, w
kwiatek został
Powtórz to
tym sensie.
niedodlany.
słowo, powtórz to słowo.
Dobra, to właśnie podlewaj.
Ja zbieram rzeczy na miejsce.
Fragmentarycznie. Piękna sprawa.
<laughs> Gdzie są jeszcze te rzeczy?
Nie no, wszystkie są podlane, jak patrzę. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie jest ostatnia roślinka niestety.
Te zadania ewidentnie zrobić. Zbieranie śmieci 5.
Zmywarki się nie da otworzyć.
Jest ten kot, gdzie jest kurwiel?
Czasami też zmywarka nie chce się zamknąć. <laughs>
Mam brudny kubek, mam go!
Znalazłeś żółty? Gdzie był?
Tak.
Znalazł! Tutaj!
Wisiał na balustradzie od schodów.
No zobacz sobie.
O, idealnie, idealnie. No to teraz do zlewu go musisz. A, bo ja je wrzucałem ja tędy, to może się gdzieś zaciął.
Ej, a gdzie jest?
No kurde, w życiu tak ciężko nie pracowałem, daj spokój.
Już?
No, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
I nadal mamy tak, dwa bałagany, jeden kwiatek i 5 śmieci.
No dobra, pokota.
Weź to znajdź.
Ej, nie mam pojęcia, gdzie jest ta roślinka. Kurde, to może 10 razy przyszedłem.
Dobra.
Gdzieś na pewno jest. W garażu nie było jakiejś roślinki?
Ej, dobra, gdzie jest kot?
Nie, nie mam pojęcia.
Ej, tu jest siedlisko jeszcze jedne w szafie.
Pojawiło się.
No i widzisz.
O, skubane, dawaj to od razu. Ps, ps, ps.
No to chyba tym. O, dobra.
Pyk, poszło. Tym, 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 tym.
Ja no ćpieję zaraz.
On się pojawiło, czy tam nie zauważyliśmy?
Mi się wydaje, że one się też pojawiają, bo zobacz, my niby wszystkie już usunęliśmy, tak pod tabem jest, a mimo wszystko są nadal jakieś. I kurde, w garażu jest znowu pełno robali, ale to martwe w sumie głównie, więc...
No nie, a ja tak długo sprzątałem. Boże, Boże, Boże.
Ukończyłeś wszystkie zadania w zaledwie 61 minut, dzięki czemu to urocze miejsce jest gotowe dla naszego klienta. Możesz teraz zakończyć grę i podsumować wszystko.
No nie wiem.
Nie, <laughs> dziękuję.
Jak wszystkie, jak nie wszystkie.
Nie, nie
<laughs>
Nie, nie ma szans.
zgadzamy się.
Nie obchodzi mnie to.
Chcę zrobić wszystko.
Nie obchodzi mnie to. Musimy znaleźć ostateczne zadanie.
No. <gasps> Znalazłem.
Co znalazłeś?
Gdzie?
Znalazłem śmieci, chłopaki.
Stop.
Śmieci znalazłem.
Gdzie? Mów.
W sumie tak to wygląda, Alien.
Dajcie kosz na śmieci, szybko! Nad pralką!
Flaga.
Wcale mi widzowie nie napisali na czacie, sam znalazłem.
My też jeszcze ganem niby mamy.
Łom biorę i...
No dobra, powiem wam.
Rozkurwię coś.
Śmieci, śmieci, śmieci.
Najbardziej to te robale jeszcze się pojawiające.
Wszystkie śmieci zrobione, chłopaki.
Wow, elegancko.
Jest!
Uuu. Dobra.
Tu by pasowało, żeby było, ale nie ma no tu żadnego, no. W schodach na piętrze jest podlany na maksa.
Nie, łomów nie trzeba odłożyć chyba.
Wydaje mi się, że tak.
Łomy trzeba
Proszę?
Co składałeś tam?
odłożyć.
Ale prosi o
Łomy w szafce w
A, no, może
smakołyka, masz, żyj.
garażu?
łom odłożyć.
Znalazłem żadnego, chcesz to poszukaj.
A może to jest gra i nasza szefowa jest kwiatuszkiem i trzeba ją podlać.
<laughs> Może.
A, genial.
Może by wyładniała troszeczkę. <clears throat>
Chłopaki, jest problem.
Jaki?
Tam.
Nie mogę się ruszyć.
Zaraz na to zachadzimy!
O.
<laughs> Nic nie mogę. Nie mogę się wydostać! Zastało mnie!
Z solucją przyszedłem do ciebie. O teraz ja nie mogę się ruszyć. <laughs> Zrobiłem dokładnie to samo co ty.
Musisz tam ten...
A, tak było.
Gdzie leżą?
A, kiedyś gdzieś leżał i go odłożyłem na ścianę, no.
Udało się. Ja bym zaliczył, że 100%. I bym tylko powiedział na sam
Wydaje.
Tak mało brakuje.
koniec, że dobrodzi się opierd... 400 punktów.
Jak ja paliłem karaluchy całym ten...
Ten.
Całą misję. O.
Wygraliśmy właśnie.
No
A i...
Nowa mapa!
i zwycięstwo.
Wow!
A mnie do menu po prostu
O, to chyba musimy.
A, mnie też no.
wrzuciło. Nie ma żadnego podsumowania ani nic.
Tak. Nie ma. Wiecie co? To jest to nie to, że odblokowaliśmy nową mapę.
Bez sensu.
Nowa mapa jest zaplanowana jako nowa mapa wkrótce. Tak. Mogliśmy przejść na ten 100%, no.
A. Kurde, ale
Wygraliśmy w grę.
Kurczę.
dobra. Oficjalnie wydaje mi się, że zaliczone.